W niedzielne popołudnie na placu Narutowicza spotkali się mieszkańcy Łukowa, którzy postanowili zaprotestować przeciwko orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego. Dotyczy ono zapisów ustawy umożliwiającej przerywanie ciąży ze względów na poważne wady płodu.
Dlaczego jesteśmy? Dlatego, że chcemy mieć wybór. To my chcemy decydować o nas, o, na, o naszym życiu, a nie o tym, że ktoś będzie decydował za nas. To my mamy prawo decydować. Każda z nas ma własne zdanie i każda z nas ma prawo to mówić głośno. I po to tu właśnie dzisiaj jesteśmy.
Spodziewała się Pani, że przyjdzie tak dużo osób?
Tak. Spodziewałam się, bo wierzę w ludzi. Wierzę, że kiedy coś się dzieje i kiedy wiemy, że ktoś nam zabrania mówić głośno, to my wtedy potrafimy się zjednoczyć. I właśnie to robimy. Także kobiety, jesteśmy tutaj, wszystkie razem.
Walczymy o swoje prawa.
Mamy prawo decydować o sobie. Nikt nie ma prawa nam tego zabraniać.
Strajkujemy w sprawie odbierania kolejnych praw kobietom. Nie zgadzamy się na to, jest to karygodne, jest to mordowanie kobiet, które muszą urodzić, to jest niszczenie im psychiki, które muszą urodzić dzieci zdeformowane, z chorobami. Rodzą się, żyją godzinę, ale, co, ale co pozostaje matce? Trauma.
Będziemy walczyć, protestować o to, żeby kobiety miały prawa wyboru, że nikt nie, nikt nie może na, narzucić swoich tutaj racji kobietom. Po prostu bierzemy udział w proteście dlatego.
Osoby, które spotkały się na placu Narutowicza, ruszyły na spacer po mieście.
Myślę, czuję, decyduję! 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 Teraz przenosimy się pod biuro posła Skwarka, żeby złożyć mu symboliczne znicze, aby pamiętał, jaką krzywdę wyrządził swoim podpisem pod e, wniosek do skierowania do Trybunału Konstytucyjnego właśnie tej sprawy. Potem e, przeniesiemy się na Plac Solidarności i Wolności, żeby dalej skandować. Dziękuję.
Moje ciało, moja sprawa! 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 Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję, decyduję! Myślę, czuję!
Piekło kobiet! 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 Moje ciało, moja sprawa! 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 Decyduję! Myślę, czuję! Decyduję! Myślę, czuję! Decyduję!
Stawiamy znicze jako symbol śmierci praw kobiet, które zapoczątkował swoimi decyzjami też pan poseł Skwarek.
Moje ciało, moja sprawa! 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 Moje ciało, moja sprawa!
Jestem pierwszy raz na jakimkolwiek strajku w swoim życiu. Mieszkam w tym mieście od czterdziestu sześciu lat. Nie spodziewałam się, że będzie taki odzew na wezwanie do zaprotestowania. Uważam, że ustawa, która była do tej pory, była bardzo dobrą ustawą i nawet były prezydent świętej pamięci też miał takie zdanie na ten temat, ponieważ czytałam jego wypowiedzi, że to jest, była ustawa kompromisu i to była dobra ustawa. Nie potrzeba było jej zmieniać.
Państwo powinno objąć opieką w pierwszej kolejności osoby, które borykają się z problemem y, dzieci upośledzonych, dzieci chorych, dzieci, które potrzebują opieki dwadzieścia cztery godziny na dobę. Te matki, te rodziny są zostawione samym sobie. Ja nawet sama wielokrotnie wysyłam różne datki y, z, y, na, na te cele, bo na Facebooku jest tego mnóstwo. Tym ludziom nie pomaga państwo, tym ludziom pomagamy my. I, i tym się nikt nie, nie, nie interesuje. Ja sama kiedyś byłam w sytuacji, że musiałam rodzić swoje dziecko, dziecko, które nie żyło i, i kazali mi rodzić to dziecko w sali porodowej z innymi matkami, które rodziły żywe dzieci. Nikt, nie było psychologa, nie było, nie było nikogo, kto by objął opieką taką kobietę.
Absolutnie nie spodziewałem się takiej frekwencji, mimo wszystko, że na wydarzeniu na Facebooku, które utworzyłem, e, mieliśmy sześciuset, prawie sześciuset zadeklarowanych członków, ale i tak frekwencja przekroczyła nasze oczekiwania. Jesteśmy bardzo dumni z tego. Łuków pokazał e, tak naprawdę swoją moc, w końcu solidarność. Pierwszy raz mamy aż taki zew. Ludzie pokazują sprzeciw tym, e, tym rządom. Mam nadzieję, że, że wkrótce będziemy żyli w innej Polsce, która, która będzie szanowała wszystkie kobiety, wszystkie mniejszości. Mam nadzieję, że będzie lepiej.